Hej, cześć! Witam was, moi drodzy, serdecznie w tym jakże pięknym dniu. Moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy. Czasem, moi drodzy, tak się zdarza, że relacje się kończą. Czy to jest, czy to jest normalne? Nie wiem. Czy to dobrze? Myślę, że nie. To zależy. A moi drodzy, czasem jest tak, że jedne relacje są, a drugich nie ma. I to jest, moi drodzy, zupełnie normalne. Bo ponieważ kiedy człowiekowi na czymś zależy, kiedy człowiekowi na czymś zależy, a to traci, to tak bardzo to przeżywa. Robi się taki, jak to powiedziałby Czesio z Wacymów, smutaskowy. Bo, moi drodzy, czasem jest tak, moi drodzy, że najlepiej relacje wychodzą na zdjęciu. Czasem tak jest. Ale żeby relacje, nieważne czy to rodzinne, czy przyjacielskie, się rozwijały, to potrzebne jest, moi drodzy, dosyć sporo cierpliwości i dużo pracy właśnie nad tymi relacjami. Niezależnie od tego, co o tym myślimy, to tak właśnie jest. To tak jak kiedyś słyszałem, że rodzina najlepiej wychodzi na zdjęciu. Ale czy to uznaję? Nie wiem. Powiem szczerze, jeszcze nie nabrałem, nie wiem, co myślę na temat tej filozofii pod tytułem, że rodzina najlepiej wychodzi na zdjęciu. W mojej ocenie to tak wygląda, że jeżeli człowiekowi na jakiejś relacji zależy, to dba o tą relację, tak? W jakikolwiek sposób się stara. A to, czy to jest proste, czy trudne, to już inna sprawa. I to, moi drodzy, było na tyle. Ja się z wami żegnam. Papa.